Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus w przypowieściach mówił do arcykapłanów i starszych ludu. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swemu synowi. Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze raz inne sługi z poleceniem: Powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę. Woły i tuczne zwierzęta ubite i wszystko jest gotowe. Przyjdźcie na ucztę. Lecz oni zlekceważyli to i odeszli. Jeden na swoje pole, drugi do swego kupiectwa, a inni pochwycili jego sługi i znieważywszy pozabijali. Na to król uniósł się gniewem, posłał swe wojska i kazał wytracić owych zabójców, a miasto ich spalić. Wtedy rzekł swoim sługom: Uczta weselna wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie więc na rozstajne drogi i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych. I sala weselna zapełniła się biesiadnikami. Wszedł król, żeby się przypatrzeć biesiadnikom i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: Przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Lecz on oniemiał. Wtedy król rzekł sługom: Zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Oto słowo Pańskie. Nie wiem, czy komuś z was kiedyś się zdarzyło w życiu szykować przyjęcie. Zdarzyło się komuś z was? Nikomu. Wszyscy siedzą cicho. Tak, mi się zdarzyło, bo moja mama nie miała córki, wyobraźcie sobie, tylko miała dwóch synów. No i jak trzeba było coś robić w domu, no to tak właśnie, to mówiła: Wojtek, będą imieniny taty, przyjdzie tyle osób, nie? Zrób to, to i to. No i siedziałem w kuchni i robiłem. <laughs> Właśnie, więc jak nie robiliście przyjęcia, to mogę wam opowiedzieć, jak to się robi. <laughs> W każdym razie, no przyjrzyjcie się właśnie takiej sytuacji, nie? Że się narobiłeś, naszykowałeś, nagotowałeś, tam nawędziłeś. Matko, co ja mówię, już nie wolno wędzić, nie? <laughs> Właśnie, napiekłeś czy napiekłaś tam różnych mięs i placków i wszystkiego, nie? Naszykowaliście dom, posprzątaliście, stół nakryliście, czekacie na gości i nikt nie przyszedł, nie? I wszystko idzie na marne, nie? Dosyć przykra sytuacja, prawda? No człowiek taki czuje się w ogóle, no taki rozbity, no bo się narobiłem, chciałem jak najlepiej, a nikt tego nie docenił. No i w ogóle zobaczcie, to dotyczy w ogóle ogólnie. Jak się człowiek stara, wkłada w coś serce, wysiłek i nikt tego nie zauważy, nikt nie doceni, nikt nie skorzysta, to tak człowiekowi jest dosyć co? Średnio, nie? Dosyć średnio. Właśnie, więc chciałbym, żebyśmy zobaczyli, że jesteśmy w tym bardzo podobni do Boga. Że jesteśmy w tym bardzo podobni do Boga, że zauważcie, co Pismo Święte pokazuje od początku. Że na samym początku Pismo Święte pokazuje Boga, który cierpliwie przygotowuje wszystko na pojawienie się człowieka. Nie? Pokazuje Boga, który cierpliwie wszystko przyrządza, urządza, przygotowuje ziemię, na tej ziemi przygotowuje rzeki, morza, góry, powierzchnię suchą, przygotowuje rośliny różne, przygotowuje rośliny takie, które można jeść, rośliny, które leczą, zioła różne, przygotowuje drzewa, które rodzą owoce, przygotowuje słońce, żeby świeciło, i gwiazdy, i księżyc, żeby w nocy świeciły. Właśnie przygotowuje pory roku, no, przygotowuje zwierzęta, no, wszystko przygotowuje. Jak już jest wszystko przygotowane, to na końcu zaprasza do tego wszystkiego kogo? No człowieka. Nie? Człowieka. I wiecie, to jest taki temat, o którym ja często mówię i tak ciągle to do mnie wraca, bo codziennie rano to przeżywam, że my właśnie to codziennie rano przeżywamy, że się budzisz i widzisz, że jesteś zaproszony do świata, który już jest przygotowany. Budzisz się i to przeżywasz. Widzisz wokół siebie świat, który jest przygotowany, nie? Który jest owocem wysiłku Boga, że Bóg chce ci w ten sposób pokazać, że dla Niego jesteś wart tego wysiłku, przygotowania całego świata, który widzisz po przebudzeniu. Wszystko jest przygotowane dla ciebie. Budzę się, patrzę przez okno i co widzę? Cmentarz. Wszystko przygotowane, nie? Chociaż tak ostatnio myślałem, że tam na cmentarzu to mokro. Nie wiem, czy ja bym tam chciał, bo to będzie mnie łupać po kościach, jak w takiej wilgoci będę leżał. A znowu tu, jak pod kościołem, wiecznie jakieś koparki będą jeździć po głowie. Chyba że jakiś mój następca nie będzie miał takiego zacięcia, to Myślałem o Pomianowie, myślę, może tam sobie przygotować miejsce, a tam kamienisto znowu, gdzie mnie rżnęło po plecach coś, na kamieniu leżeć, nie wiem. No zobaczymy, może Pan Bóg ma coś przygotowane. Więc ja mam taki widok z okna akurat rozwojowy, to nikt w Doboszowicach takiego nie ma. Jak się budzę, to okno z sypialni mam prosto na cmentarz. To mam najbardziej rozwojowy widok w Doboszowicach. No ale wy na przykład się budzicie, no i widzicie właśnie cały świat przygotowany. Mało tego, jeszcze doświadczasz, że w tobie jest wszystko przygotowane. Nie, że co żeś doświadczył dzisiaj, że Bóg przygotował ci siły, żebyś miał siłę w ogóle wstać. Nie, żebyś miał siłę dowlec się do łazienki, umyć zęby, żebyś miał siłę się ogolić. Ja tak na razie doświadczam, że tej siły to im Pan Bóg nie dał do tego, żeby się golić. Właśnie, zobaczymy, co będzie. No i w ogóle przez cały dzień doświadczasz, że Pan Bóg przygotował różne sytuacje i że też przygotował w tobie to wszystko, co potrzebujesz, żeby pomału przez tę sytuację przejść, że może nieraz nawet bywa tak, że w jakiejś sytuacji trochę się spocisz, czy jakaś sytuacja cię pouwiera, ale ostatecznie dałeś radę przez wszystko przejść, nie? Więc właśnie tego doświadczamy po pierwsze w życiu codziennie, że Pan Bóg wszystko przygotował. Dokładnie tak jak my się szykujemy na gości, których cenimy, prawda, i im tam znaczniejsi goście, im bardziej ich sobie cenisz, tym bardziej się przygotowujesz, nie? Tym bardziej niecierpliwie czekasz i bardziej się szykujesz, nie? I bardziej jakoś tak chcesz ich docenić. No i teraz trzeba zobaczyć cały ten wysiłek Boga, że okazuje się, że istnienie świata to dla Boga nie jest takie coś, nie? Tylko Pan Bóg pokazuje, że Bóg konkretnie się trudzi i właśnie kiedy ty widzisz wokół siebie owoce tego trudu, to powinno do ciebie to dotrzeć, nie? Że dzisiaj jesteś mile widziany. Bóg ci chce pokazać, jesteś mile widziany. Wszystko przygotowałem dla ciebie na dzisiaj, właśnie dla ciebie, nie? Wszystko przygotowałem, jesteś mile widziany, masz swoje miejsce na tym świecie i zapraszam cię, zapraszam cię do życia. Nie? To ci mówi co rano Pan Bóg, nie? Właśnie w ten sposób. No tylko właśnie co się dzieje, nie? Bo co się dzieje? Dlaczego my nie przeżywamy radości? No bo tak my widzimy, no fajnie, no przygotowałeś, nie? Ale tak ja na przykład patrzę przez okno, nie? Na przykład jak już tak pooglądam sobie ten cmentarz, to tak patrzę bliżej, to jest moje podwórko akurat, nie? I słyszę, o, dalej stoi Toyota, dalej nie ma Ferrari. No wiesz, Panie Boże, no. <laughs> Nie? I już jest po radości, nie? I to jest taka metoda, pierwsza metoda złego ducha, żeby ci zabrać radość, to właśnie cię skupić nie na tym, co masz, nie na tym, co Pan Bóg ci przygotował, tylko cię zacząć gnębić tym, czego nie masz, nie? A wiesz, a widzisz, że jakby cię kochał, to ci dał to Ferrari, no. No patrz, no nie dał ci, no dzisiaj ci znowu nie dał, no.
A później sobie myślę, no dobra, ale gdzie ja bym jeździł? <laughs> Nie, no taki przykład po prostu, nie? Ale żebyście zrozumieli metodę, nie? Że wszystko chodzi o to, żeby ci zabrać radość. To jest pierwszy cel złego ducha, zabrać ci radość. Żebyś ty nie żył w radości. Pierwszy cel złego ducha. My myślimy, że pierwszy cel złego ducha jest to, żeby człowiek zgrzeszył. Nie. Po pierwsze zabrać ci radość. Żebyś ty żył w smutku, w zgryzocie, w takich rzeczach. Zobaczcie, przypomnijcie sobie Kaina i Abla. Że Pan Bóg się odzywa do Kaina, pierwsze co mu mówi, czemu chodzisz smutny? I mu tłumaczy, jak chodzisz smutny, to już się grzech czai u twoich stóp. Jak już łaził smutny z nosem na kwintę, jak do tego dopuści, żebyś łaził smutny, to tragedia z tego będzie. I do Kaina nie dociera i wiecie, czym się to skończyło, nie? Rzeczywiście, no, Kain, doszło do tragedii, Kain zabił swojego brata Abla. Nam się wydaje, to są takie nieistotne, drugorzędne rzeczy, że ja chodzę smutny. A przyjrzyj się uważnie, gdzie ten smutek cię ciągnie, że później się pojawiają takie pomysły, czym by sobie ten smutek wynagrodzić. Później są takie pomysły, no mi się w końcu należy, nie? Bo ja taki smutny chodzę, niezadowolony z życia, to mi się w końcu należy. I później gdzieś tam pójdziesz po bandzie, a potem się budzisz, dociera do ciebie, co zrobiłeś i głupio, nie? I smutek jeszcze większy, no bo głupio, nie? No i to tak się napędza, nie? Właśnie, więc pierwsze działanie złego ducha jest właśnie takie, żeby ci odebrać radość, żebyś ty przypadkiem nie żył w radości. To jest to, co szuka Bóg. Zobaczcie, wchodzi król na ucztę weselną i to jest ciekawe, nie? Bo zwróćcie uwagę, że król kazał na tą ucztę sprowadzić kogo? No, przyprowadźcie wszystkich, których spotkacie. Idźcie po ulicy, idźcie na ulicę, mówi do swoich sług, nie? I przyprowadźcie wszystkich, których spotkacie, nie? A potem król ma jakieś pretensje, że ktoś wszedł bez stroju weselnego. No to co, to ja mam chodzić, nosić w plecaku garnitur na wszelki wypadek, bo ktoś się nagle na wesele weźmie? No nie, ten strój weselny, słuchajcie, co jest najważniejsze na weselu? Po co ludzie organizują wesela? Jak sama nazwa wskazuje, wesele jest po to, żeby co? Żeby siedzieć z nosem na kwintę, smucić się i nie rozmawiać z nikim i w ogóle. Że tak się podołować, nie? Cały wieczór. No jak sama nazwa wskazuje, wesele jest po to, żeby się co? Weselić. To jak nie wiecie, po co jest wesele, to ja wam powiem, chociaż czegoś dowiecie. Żeby się weselić, czyli żeby się radować. I to jest podstawowy strój weselny, radość. I Bóg szuka twojej radości, On robi wszystko, żebyś miał radość. Nie? Radość.
Nie? Radość, że jestem zaproszony. Jestem zaproszony do tego dnia, jestem zaproszony do życia, jestem mile widziany w oczach Boga. Bóg chce mnie na tym świecie, chce mnie w swoim domu. Jezus mówi, że On odchodzi przygotować nam miejsce i jak przygotuje to miejsce, to wróci i nas na to miejsce zabierze. Nie? Radość z tego, że ja mam swoje miejsce w domu Boga. Radość z tego, że Bóg mnie chce spotykać. Nie? Radość. Prawda? I to jest to, co szuka Bóg w tobie. My myślimy, że my mamy Bogu przedstawić jakieś zasługi i On się pyta, słuchaj, czy wreszcie się cieszysz z tego, co ja dla ciebie robię, z tego, kim dla mnie jesteś? Czy już wreszcie się cieszysz, czy już wreszcie to dostrzegłeś? Radość. I zobaczcie, co Bóg robi. No, zaprasza nas tutaj i chce ci pokazać, że no, dla Niego jesteś wart spotykania. Ta msza święta to nie jest dla mnie, dla księdza, przeciwnie. Ja tu jestem dokładnie po to, żeby Bóg mógł wyjść tobie naprzeciw, to ty jesteś w centrum uwagi Boga. Boga nie interesuje, czy tu przyszło większość mieszkańców Doboszowic, czy mniejszość, czy połowa, czy 2/3, czy 1/3, czy 70%, czy 80%, czy 10%. Pan Bóg się nie interesuje statystykami. Pan Bóg się interesuje tobą. I to ciebie chce spotkać, to do ciebie chce przyjść w Komunii Świętej. To wszystko, co tu się dzieje, to ze względu na ciebie po imieniu. Maria Magdalena po tym poznaje Jezusa zmartwychwstałego, że Jezus się do niej odzywa jak po imieniu. Pan Bóg się nie interesuje anonimowym tłumem. Interesuje się tobą. Jego interesuje, czy dzisiaj mógł spotkać ciebie, czy nie. I to nie jest obowiązek chodzenie na mszę, tylko to jest przywilej. To jest przywilej, że mogę przyjść spotkać Boga. Boga, który chce mnie po imieniu spotkać, ciebie po imieniu. To jest coś, czego nie zrozumieli ci zaproszeni, że oni tam nie są dodatkiem na tej uczcie. Ty nie jesteś tu dodatkiem, nie jesteś tutaj widzem. To o ciebie tutaj chodzi. O ciebie po imieniu. Nie? O ciebie po imieniu. I to nie jest tak, że Bóg se sprawdza obecność, że ten był, ten był, ten był, dobra, zaliczone, nie? Tylko Pan Bóg z radością cię spotyka. Radość. Radość, to jest cecha Boga, radość. I On chce, żebyś ty miał radość ze spotkania z Nim. Żebyś tego doświadczył, że On chce cię spotykać. Bóg chce mnie spotykać. Chce. Nie?
Właśnie, więc Bóg robi wszystko, żebyśmy mieli radość, żeby nas przekonać, jak bardzo nas chce, jak bardzo pragnie, jak bardzo chce być z nami, z każdym z nas po imieniu i tak dalej. Właśnie, natomiast no my dajemy się rozproszyć, dajemy się skupić na różnych innych rzeczach, dajemy sobie wmówić, że do radości to nam nie wiadomo co potrzebne i że dopiero jak będę miał to czy tamto, no to tak, no to wtedy będę się cieszył. No to jak długo się cieszyłeś, jak sobie kupiłeś to czy tamto? Nie? Ile masz takich rzeczy, o których byłeś przekonany, że są ci niezbędne do życia, a teraz nawet nie pamiętasz, że coś takiego masz w domu. Jak dzisiaj wrócisz ze mszy świętej do domu, to sobie pooglądaj, ile jest rzeczy w twoim domu, w których od lat nie wziąłeś do ręki. A wszystkie były konieczne, wszystkie były niezbędne do życia. No właśnie to jest to oszustwo, nie? A sztuka polega właśnie na tym, żeby uwierzyć, że to, co mam dzisiaj, to, co Bóg mnie wyposaża dzisiaj, to jest mi dzisiaj potrzebne. Jutro da mi to, co jutro mi potrzebne, nie? Jutro da mi to, co jutro. Natomiast my to ciągle chcemy mieć zapasy, inne takie rzeczy. Ciągle nie wierzymy, że Bóg naprawdę się zajmie tym, co należy. Jak my się zajmiemy tym, co do nas dziś należy, to Pan Bóg się zajmie resztą, nie? I właśnie ciągle dajemy się wciągać w jakiś taki niepokój, roztrzęsienie, co to będzie, jak to będzie. Sprawa Pana Boga. Moja sprawa zrobić dzisiaj to, co do mnie należy dzisiaj. To, co do mnie dziś należy. Reszta należy do Boga, nie? Reszta należy do Boga. I to jest coś, o co pyta Bóg. Czy już masz radość? Czy już wreszcie doprowadziłem cię do tego, żebyś się radował z tego, że dziś żyjesz? Że dziś jesteś mile widziany w moich oczach. Jak zostawałem tu proboszczem, to mnie właśnie tak biskup wezwał i mówi, wiesz, gdzie są Doboszowice? Ja mówię, pierwsze słyszę. <laughs> Nie, mówię, wiem, nie? Ale szczerze wam powiem, że z Doboszowicami to mi się pierwsze, co skojarzyło, nie co tylko kto, pierwszy, kto mi się skojarzył, to akurat ksiądz Stefan mi się skojarzył z Doboszowicami. Jak mnie biskup pytał o Doboszowice, bo tak jeszcze zapamiętałem księdza Stefana kiedyś. Jeszcze jak tu był Stefan, to kiedyś tu byłem raz bardzo dawno temu, już prawie 20 lat temu, pomóc mu spowiadać. To pamiętam, że byłem, nic więcej nie pamiętam.
Właśnie, i pyta się mnie, mówi, słuchaj, bo tam z Doboszowic proboszcz będzie szedł do Srebrnej Góry i nie będzie księdza, a trzeba by księdza, żeby ludziom mszę odprawiał, co ty na to, nie? A ja mówię, no będę posłuszny. A biskup co na to? Mówi, to dla mnie za mało, mówi biskup. Ja się ciebie pytam, czy ty chcesz. No jak on mi to powiedział, ja się ciebie pytam, czy ty chcesz, to uwierzcie mi albo nie, jak chcecie, to usłyszałem w głowie taki głos Pana Jezusa. Jak Jezus mówił do mnie tak wewnętrznie, mówi tak. Słuchaj, ja tam idę do tych ludzi, pójdziesz ze mną? Jezus tak mi powiedział wewnętrznie, mówi, ja chcę iść do tych ludzi, pójdziesz ze mną? No i mówię do biskupa, chcę. A biskup taki zadowolony. No, wiedziałem, że ty mi nie odmówisz. <laughs> Właśnie, ale to chciałem wam powiedzieć, żebyście to zrozumieli. Ja to naprawdę usłyszałem. Chcecie, to wierzcie, chcecie, to nie. Usłyszałem Jezusa, który mówi do mnie, mówi, słuchaj, ja chcę iść do tych ludzi. Pójdziesz ze mną? To o was chodziło, nie? Że Jezus chce przychodzić do was. Do was, do ciebie. I tylko po to mnie tu wezwał, żeby przez moją posługę, przez moje ręce przychodzić do ciebie, bo to ty jesteś celem. Bo to ty jesteś celem. I to jest nasza radość, radość chrześcijańska, nie? Że jestem chciany przez Boga. Nawet jak nikt z ludzi o mnie nie pamięta, to jeśli dzisiaj żyję, widzę świat wokół siebie, to znaczy, że jestem chciany przez Boga. Jestem mile widziany na tym świecie przez Boga. Bóg mnie zaprosił na ten świat, zaprosił mnie do życia i wszystko przygotował dla mnie. To jest radość. Nie? Radość, nawet jak nikt z ludzi o tobie nie pamięta, to jeśli dzisiaj żyjesz, obudziłeś się, to znaczy, że Bóg nie tylko o tobie pamięta, ale On ciebie chce. I w Jego oczach jesteś mile widziany. Tydzień temu byłem u kolegi, prosił mnie, żebym mu odprawił odpust, bo było 4 października, świętego Franciszka było. I miałem taką myśl na tym odpuście, że święty Franciszek wydaje się, że to jest taki mało imponujący święty, nie? Biedny, dziurawy habit, nic tam w życiu po ludzku nie osiągnął, kariery nie zrobił, firmy nie założył, kart kredytowych nie miał, samochodu nie miał, nic nie miał, nie? Prawda? Więc czym on może nam zaimponować? A on miał jedną rzecz, której my nie mamy. Tak jak siedzicie, patrzę na was, to tak mało tej rzeczy macie. Bardzo jesteśmy w tą rzecz ubodzy. On miał radość, której nikt i nic nie było w stanie mu zabrać. Materialnie może nie miał nic, a miał radość życia. On to przeżywał.
On to wszystko mu o tym mówiło, wszystko na co patrzył, to właśnie on umiał to w ten sposób czytać. I to Bóg zrobił dla mnie, i to dla mnie przygotował. To on nie musiał tego mieć. Jemu wystarczyła świadomość, że Bóg to zrobił, przygotował dla mnie, żeby mi było miło na tym świecie. Nie? Słońce, gwiazdy, on się zachwycał. I to Bóg zrobił dla mnie, i to, i to. Radość, której nikt nie był w stanie mu odebrać. Nie? I tak sobie myślałem, że jeżeli my uważamy, że Franciszek nie ma nam czym zaimponować, to proszę, pokażcie swoją radość. Radość życia. Nie? To jest coś, czym on imponuje. Nie? Radość życia. Nie? A my dzisiaj, XXI wiek, wszystko mamy i wiecznie smutni. Nie? I wiecznie smutni. Warto się o to modlić, o to otwarcie oczu, żebym zobaczył, kim ja jestem dla Boga, żebym zaczął to widzieć, że wszystko, na co patrzę, to Bóg próbuje mi pokazać, że jesteś mile widziany na tym świecie. Przez samego Boga. I tu wychodzi ci Bóg naprzeciw, że cię osobiście o tym przekonać. Już nie jakieś tam drzewa, słońce. Sam Bóg chce cię spotykać, że cię osobiście przekonać, że jesteś mile widziany na tym świecie w Jego oczach. Nawet jak we własnych oczach jest ci tak średnio ze sobą, okazuje się, że w oczach Boga dalej jesteś mile widziany. I to jest radość, której nikt ci nie jest w stanie odebrać. Amen.